Thriller dokładnie taki jak na, na uniwersjadzie rok temu, gdzie walczyłem o trzecie miejsce. Tym razem o pierwsze, no udało się wywalczyć złoty medal. E, fajnie, o cztery tysięczne, więc to jest tak naprawdę e, kilka centymetrów. E, znowu wywalczony na ostatniej prostej, e, tak się trochę śmiałem, że chyba tym, że jestem wyższy od Japończyka i mam po prostu dłuższe nogi, gdzieś dalej tą nogę wystawiłem. Chyba taka moja specyfikacja jako zawodnika, mi się wydaje, że gdzieś tam te finisze mam dobre, bo to już nie pierwszy raz, kiedy e, właśnie gdzieś nawet jak prześpię gdzieś pierwszą część dystansu, e, coś powiedzmy lekko, lekko za, zamulę, troszkę wolniej przejadę, to tą końcówkę zawsze mam mocną, potrafię się tak e, zebrać. To samo też było na Pucharach Świata, gdzie, gdzie też z Japończykiem w sumie wywalczyłem na ostatniej prostej medal w Quebec, e, więc e, no, zdarza mi się to już ostatnio dość często i mam nadzieję, że tak zostanie.